Damy na siebie.
Witam. Kiedyś były różne zbiorcze przeglądy, takie bardzo skrótowe na zasadzie miej ogląd na daną markę niszową. Nigdy nie było odcinka z Nicolai, chociaż o wielu zapachach tej marki opowiadałam. Jak uda mi się namierzyć te odcinki wcześniejsze, jakieś przykładowe, to podlinkuję może pod filmem w komentarzu. Poznałam różne zapachy tej marki, natomiast wrażenia są różne. Miałam kiedyś dekant albo próbkę tego Baikal Leather, wspominam dobrze. Na pewno z takich zapachów, które bardzo dobrze wspominam, to jest ten zapach. Gdzieś go jeszcze mam, spory dekant. Nawet był taki moment, że zastanawiałam się nad flakonem. Najpierw chyba się zastanawiałam nad flakonem, bo był w świetnej cenie. Później się zastanawiałam nad dekant. Później po dekancie znowu się zastanawiałam, gdzieś tam się pojawił znowu flakon. Zrobił ten zapach <clears throat> na mnie dobre wrażenie. Zapach się bardzo zmieniał. Aż tak dobrze go nie pamiętam. Musiałabym namierzyć dekant, natomiast wrażenia były naprawdę bardzo dobre i uznałam za świetny zapach tej marki. Miałam kiedyś małą ilość O D T, nie poznałam Ody Yuzu, natomiast była fajna okazja na Luxury Referrals, to informowałam. Na pewno miałam atomizer fabryczny, taki travel właśnie, no w sumie travele mogę dawać, że to jako powiedzmy mini flakoniki, no, no powiedzmy mogłabym tutaj, że po prostu miałam. Dlatego, że travel są często w takiej ilości, to po piętnaście dwadzieścia mililitrów, czy takie w sumie mini flakoniki. Miałam, odbierałam dobrze, nie wspominałam o tym zapachu. On w sumie nie ma tutaj figowości wpisanej, ale on jakąś tam miał, taką właśnie bardziej urokliwą, owocową. Dobrze ten zapach wspominam. To był taki o, świeży, optymistyczny, to był dobry zapach. Na pewno też z takich zapachów, które znam bardziej, to którąś wersję New York miałam, małą ilość.
Mam, tak patrzę, co tu jeszcze. Kiedyś chciałam poznać różę z piwonią. Gdzieś tam kiedyś Sacre Bleu poznawałam w małej ilości. Natomiast na pewno mam w ogóle to, to, tylko teraz mam już zaśmięczę, ja mam klasyka czy wersję Intense, Intense. Mam też taki właśnie travel. Taki sobie, znaczy w sensie nie jest to zły zapach, ale nie jest dla mnie jakiś po prostu wstrząsający w ogóle. Poznałam dwa zapachy z tych, z tej miniserii Gourmand. Poznałam Macaron i poznałam Honoré. Niestety Honoré bardzo rozczarowały. Pavlova nie poznawałam, bo tam koleżanka wspominała o kokosie, tak? Zobaczmy, tak. Także tego nie, nie poznawałam. Honoré bardzo mnie rozczarowały, natomiast yy, Macaron opowiadałam, bardzo mi się spodobały. Yy, bardzo mi się spodobało, no to taki może nie do końca moje, ale efekt jest przepiękny, jest urokliwy. I jest taka róża z czymś takim yy, owocowym. Owocowość może być zdawany. Yy, naprawdę pięknie to wybrzmiewa, jest takie niesamowicie urokliwe, takie wdzięczne, takie yy, dziewczęce, yy, dziewczęco-kobiece. Yy, tak naprawdę, nie wiem, czy oni tu nie porównywali, tak, oni porównują do Mancery, ale to jest raczej moja trauma. Tutaj Nicolai tego typu połączenie róży z czymś słodszym i owocowym generalnie wniosło dużo, dużo wyżej. Także to jest dobry zapach. Natomiast, no dobra, dam do miniaturki jako coś naprawdę dobrego. Dam do miniaturki um, fig, um, dlatego że dobrze je um, wspominam. Mam flakon Kiss Me Intense. Świetny zapach. Opowiadałam o tym zapachu wielokrotnie. Tam można się doszukać efektu wiśniowości również. To może być z tego gorzkiego migdału, to może być z heliotropu. Tak naprawdę mam wrażenie, że mamy tam bardziej tonkowość niż gorzki migdał i heliotrop. Mamy taką gładkość właśnie liang, naprawdę taką kremowość, taką kosmetyczność, ale taką szlachetną, taką gładką, taką, bym powiedziała, no pięknie zblendowaną. Jeszcze te właśnie aspekty takiej właśnie wiśniowości. Jest słodycz, ale to nie jest jakiś zapach zgrzytająco słodki, także to jest dobry zapach, dobrze go odbieram. I tak jak mówię, te figi jeszcze chcę dać do miniaturki, jako takie zapachy bardziej poznane. Na pewno zapach, do którego chcę wrócić, tylko muszę namierzyć mój dekant, i to nawet spory dekant, czyli ten zapach, bo ten zapach naprawdę zrobił na mnie bardzo dobre, zrobił bardzo dobre wrażenie i naprawdę on chyba nadal, nie wiem czy bywa, ale bywał naprawdę w świetnych cenach. Na pewno o tym V będę opowiadać i na pewno on, no mówię, ten zapach niestety bardzo rozczarował.
Ja liczyłam, że to będzie coś dobrego, koleżance się bardzo podoba, to jest taka koleżanka, gdzie dużo zapachów nas łączy, więc liczyłam, natomiast um, przy mocniejszej aplikacji orzech laskowy się mocno wybija i to jest nawet fajne, jest jakaś tam powiedzmy kremowość, mleczność, wszystko niby są fragmenty fajne, ale przy lekkiej aplikacji jest już taka mdła nuta, przy mocniejszej aplikacji ta mdła nuta i tak wychodzi tylko po prostu troszeczkę później, bo na początku mocne uderzenie orzechów, natomiast jest mdło, nie wiem czy mdło, no na pewno od tego sandałowca, sandałowiec piżmy, kwiat pomarańczowy, nie wiem, nawet te nuty takie chyba nie do końca moje, no niestety nie podpasowało mi. Porównują do Jorum Studio, porównują do tego butikowego Trussardi, które mam zresztą, a te Jorum to tak, o których opowiadałam, Pentimento, no to powiem szczerze, no Jorum i Trussardi dużo, dużo wyżej. I pod kątem orzechowości, pod kątem ogólnie całości. Trussardi mam i bardzo lubię. Trussardi to jest taki efekt, jak kiedyś miałam dawno temu, mój pierwszy zapach, gdzie tam się pojawiała kwestia tuberozy, ale wcześniej do końca chyba jeszcze ogarniałam, że to ta, ten efekt takiej ładnej, um, gładkiej, kwiatowo-owocowości, że to tuberoza, bo tam była taka ładna e, w Gap tuberoz coconut, nie było kokosa, a była taka tuberoza, ale taka właśnie owocowa. I jakby do tego zapachu dodać jeszcze orzech laskowy, to właśnie wychodzi te, to Trussardi, które tak jak mówię, mam w postaci flakonu. Także tutaj dużo lepiej. Natomiast tak jak mówię, wracając do Nicolai, żałuję, że nie kupiłam. Skusiłam na to Odejus, jak było fajnie, bo chyba sto dwadzieścia złotych, jakoś około ze trzydzieści mililitrów. Taki mały flakonik i też miałabym właśnie jakiś pierwszy mój flakonik, taki mały Nicolai, bo mam Kiss Me Intense, to jest duży flakon, sto mililitrowy, taka pojemność początkowa. Natomiast jak to miałam te travele, F I C, T czy te V, co mam, to właśnie te travele to takie piętnastomililitrowe. Natomiast małego flakonika, tak jak na przykład jest na tym takiego, to nie miałam. Natomiast ogólnie ta marka, wydaje mi się, że ta marka jest marką nierówną, tyle co ją poznałam, bo na przykład poznałam, tak jak mówię, traumatyczne dla mnie <laughs> są dosyć, no rozczarowujące niestety te są, nie wiem, rozmawiam o Honoré, dlatego że duże miałam oczekiwania z Macaron, Bourbon, biorąc pod uwagę, że porównują do Mancery, Mancery, żeby się obawiała, a tu po prostu taka świetna propozycja. A mam w dekancie zapach, już mówię, który testowałam ostatnio, niestety nie podobają mi się. Nie, to nie te chyba. Moment, bo się już trochę pogubiłam. Skóra w nazwie, nie, to będą tak, to będą te. No i niestety mi nie podeszły. Mam dekant, będę jeszcze sprawdzała na darku, natomiast nie podeszły mi. Początek jest taki sobie, znaczy tu widzę, że też nuty, to akurat mam z tej paczuszki kot w worku od koleżanki, kot w worku perfumowy, głównie niszowy od koleżanki perfumowej, więc ten zapach mi nie podszedł, no ale widzę, że to są też takie nuty nie moje, więc jakby tutaj nie ma zdziwienia. On po czasie się robi trochę ładniejszy, Jakieś takie też aspekty takie przestrzenniejsze i kwiatowe się pojawiają, więc jak się zaczynają pojawiać jakieś właśnie tutaj kwestie kwiatowe z serca, to jest lepiej. Natomiast początek jest jakiś taki dla mnie problematyczny, niepasujący mi, jakiś taki nieprzyjemny i niewybrzmiewający szlachetnie jakościowo dla mnie. Więc nawet nie chodzi tylko o to, że to są nie moje nuty, lukrecja, anyż i tak dalej, ale cywet, ale też jakby to nie jest dla mnie jakieś takie, ten początek nie jest dla mnie jakościowo. On jest taki dla mnie, no może nie skierowany w stronę mainstreamu, ale to jest taki poziom, w ogóle bardziej na skórę męską, um, poziom zapachu, który ja bym nie celowała, że to jest jakaś tam jakościowa nisza i w ogóle. Natomiast tak jak mówię, optymistycznie to chyba pierwszym zapachem poznawanym z tej marki właśnie było Kiss Me Intense i zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie, bardzo dobre parametry. Natomiast bardzo dużo zapachów tej marki ma już jakby w nazwie coś, co jakby niekoniecznie widzę, że będzie dla mnie. Więc no nie wiem, jeżeli na przykład ja widzę, że amber, jeżeli ja widzę oud, jeżeli widzę kaszmir, w większości widzę, że to nie będą dla mnie rzeczy. Baikal Leather Intense czy Intense miałam gdzieś, gdzieś chyba jeszcze mam dekant. I to było dobre wrażenie, akurat ta skóra bardziej mi pasowała. Nie pamiętam już jej dobrze, ale wrażenie było generalnie pozytywne. Natomiast yy, tak patrzę, co tu jeszcze, czy tak kończąc optymistycznie, czy któryś z zapachów tej marki koniecznie chciałabym poznać. Yy, koniecznie, tak gdzie nuty po prostu yy, wyglądają na takie bardzo yy, dla mnie. W ogóle niektóre zapachy mają wpisane unisex, niektóre mają wpisane, mają poznaczenia, bo marki niszowe często mają po prostu wszystko jako unisex. Tutaj mamy te rozróżnienia. Kiedyś miałam chyba szansę na to O D T, też były w fajnej jakoś cenie. Oni mają dużo takich rodzajów cytrusowych, aromatycznych, um, tylko właśnie chodzi o to, żebym coś poznała, coś, co będzie faktycznie jakieś takie unikalne, że nie będzie jakiś tam po prostu cytrusowy zapach, y, aromatyczny zapach, tylko że on będzie się naprawdę, będzie charakterystyczny, będzie się wyróżniał. No, e, chyba nie do końca. Jardin Secret. No, tu z racji y, takiego podszycia szyprowego, e, paczula, mech, drewna i morela, no to bym nawet, e, to bym nawet, to był ten? Ten mogłabym mieć na uwadze. To jest w ogóle zapach. Mam inny zapach o takiej nazwie, z Ubigą w ogóle. To jest raczej chyba nie do zdobycia. Tak patrzę po tym, kiedy to powstało. Ym, Lumix się trafiały też w fajnych cenach na Luxury for Less. E, pamiętam. Właśnie tu widzę dużo takich nie dla mnie, bo widzę na przykład Monoi, widzę Neroli, ym, widzę białe kwiaty.
Petit Ange. Ja mam, podejrzewam, no nie z dziewięćdziesiątego drugiego, ja mam pewnie to. Także o tym będę opowiadać. Dam też do miniaturki. Mam ten travel właśnie. Chyba że są jakieś braki na Fragrantice i jest na przykład to V, wersja klasyczna i na przykład V y, Intense czy Intense, ale V wersja klasyczna, ale na przykład nie z dziewięćdziesiątego drugiego roku, tylko z później. Wtedy może mam taką. No ustalę, ustalę, zobaczę. Y, fiołki. No fiołki może bym poznała z Nicolai. No mówię, Rose Pivoine, to mnie kiedyś ciekawiło. Chociaż opinie chyba nie były takie dobre. Rose Royal, Królewska Róża. Maj. No tutaj jakieś kwiatowości z trawą, z zielenią, może, może. Właśnie tu widzę na przykład wanilia, wanilia, tonka. Jakby... No dobra, zobaczę sobie tak z ciekawości, z czym wanilia połączona. O, wskazują do teoremy. No to może, chociaż nie jestem fanką wanilii, miałabym na uwadze, a jest to zapach z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Czy to można jeszcze zdobyć, tak? Hmm. Z takich dosyć, no to są właśnie te zapachy, ta miniseria trójka Gourmand. Weekend w Normandii, Weekend w Deauville, Weekend ogólnie. To bym poznała, dużo zielonych nut. Więc to bym poznała, a Weekend w Normandii hmm. Może i też Weekend w Deauville, Mimoza. Może ten weekend klasyczny. Chociaż estragon. No są też tutaj dla mnie ryzykowne kwestie.